Siemanko, tu Kajus, witam w drugim odcinku prezentacji gier przeglądarkowych. Więc tak, teraz przedstawię wam grę Shakes i Fidget. Nie wiem, jak się wymawia, to jest Shakes, więc mówię, jak się pisze. The Game. Więc tak, polecam grę na serwerze 17. Więc tak, po wejściu link wam dam w opisie. Po wejściu na link dajemy tutaj, nie jesteś członkiem, stwórz bohatera. I tu mamy takiego bohatera swojego. I tutaj wybieramy płeć. No i przykładowo weźmiemy sobie demona. To mamy oczy, możemy wybierać, brwi, usta, nos, uszy, kolor włosów, chociaż włosów nie mamy. Podbródek, znaki szczególne to takie te. I rogi wybieramy sobie. Jak ktoś nie ma jakiegoś takiej weny twórczej, że tak to ujmę, to daję losowo. Przepraszam. Chwilkę. Dobrze. Więc daję losowo sobie i po prostu losowy bohater się wybiera i daję zapisz. Tu mamy trzy profesje: wojownik, mag i zwiadowca. Pewnie będziecie zastanawiać się, która jest najlepsza. No, grałem wszystkimi i zwiadowca jest najsłabszy. Na pierwszym miejscu moim zdaniem jest mag, potem jest wojownik i najsłabszy jest zwiadowca. Mag po prostu ma duży damage i po prostu, no, dobrze wali, że tak powiem. Więc tak, ja nie będę robił konta, bo to będzie multikonto, zaloguję się na swoje. Więc tak, po wejściu do gry mamy tu takie te poczta jest, karczma, arena, warta, zbrojownia, gabinet magii, stajnia, grzybiarz, bohater, gildia, sala chwały, lochy i opcje. Więc w opcjach mamy podstawowe takie te. Można zmienić sobie wizerunek, e-mail, hasło, aktywować konto, usunąć konto, dźwięk czatu, animacje, przedmioty porównać i głośność. Tu mamy język gry. No więc tak, lochy. Aby móc mieć możliwość przechodzić jakieś lochy, musimy po prostu w karczmie robić misję i musimy mieć farta i musi nam dropnąć klucz. Klucz najpierwszy najczęściej dropi ten, do tej. Tutaj wchodzimy i mamy 10 poziomów i po prostu zabijamy zombiaki. Po ukończeniu tam lochu dostajemy jakąś dobrą nagrodę. Ja teraz nie będę wchodził, bo przegram. Więc tak, w zbrojowni mamy tutaj ekwipunek do kupienia.
Tutaj mamy poziom, tu mamy nick, a tu mamy po prostu nazwę gildii, tak? Tu mamy grzyby, grzyby się kupuje za SMS-a lub przelewem, po prostu takie premium, że tak to ujmę. Tu mamy pieniądze zdobywane normalnie w grze. Więc tak, gabinet magii, tu to samo co tam, tylko że tu kupujemy takie przedmioty i mikstury. Mikstury działają tak, że tutaj mamy okres działu 3 dni, siła plus 10%, no i to przez 3 dni będzie tak działać, jak wypijemy. Więc tak, warta to jest po prostu praca. Polecam sobie pracę ustawiać, żeby zarobić przed spaniem. Idziemy, kładziemy się na przykład spać, to zanim włączymy komputer, kto będzie w to grał, to ustawia sobie na 10 godzin i tutaj dostajemy 55 zł i 30 srebra, no za 10 godzin. I tak przez noc nie trzeba być zalogowany, można się spokojnie wylogować i to będzie pracować automatycznie. I rano wchodzimy, odbieramy pieniądze i mamy jakiś zysk. Arena, to jest arena, <clears throat> przepraszam, walki z graczami. Tutaj na arenę wkracza Yahoo 07, poziom 17 i taka ta historyjka. Jeżeli nie chcecie mieć losowych, tylko na przykład chcecie z kolegą się pojedynkować, po prostu tu wpisujecie nick kolegi i dajcie OK. Ja na przykład wezmę z nim, nie wiem czy dam radę, ale powinienem. Tutaj, jak ktoś nie chce czekać, może pominąć. No i właśnie wygraliśmy. Tutaj łup mamy, zdobyta cześć. No i tu mamy staty moje, tu staty przeciwnika. No arena w tle. I jakoś zawsze historyjka tu się walnie, że tak powiem. No i mamy klaser. Można go zdobyć na którymś tam poziomie. Nie pamiętam dokładnie na którym. No i tu mamy potwory. Zabite potwory, za chwilę wytłumaczę. W karczmie. Tu mamy barmana, bo tu mamy awanturniczość. Wrócę do barmana za chwilę. Jeżeli tutaj bierzemy, zawsze tu przy stole siedzi ktoś, kto daje nam questy. I możemy, 3 questy mamy do wybrania. I każdy quest, o, właśnie tu jest klucz do lochu kolejnego. I tak mi się trafiło. I tu mamy wynagrodzenie, doświadczenie i czas trwania. I tutaj jak widać awanturniczość minus 20 będzie po przyjęciu zadania. Jeżeli minie nam cała awanturniczość, a będziemy chcieli jeszcze robić zadania, to idziemy do barmana, płacimy mu grzyba, no i dostajemy tam ileś awanturniczości. Tutaj jest tak, no dealer, można tak powiedzieć. No w hazard można się z nim nawet bawić. Daje się tu złoto, ileś tam złota, dam 7 przykładowo. No i wybieramy kubeczek i zobaczymy, czy nam się poszczęści. O, poszczęściło się nam, zapłaciłem 7 złota i za to, że wygrałem, to te 7 pomnożyło się razy 2 i dostałem 14.
Jak chcemy już wyjść, to klikamy precz. No i tu ogólnie mamy takie ukryte WC, ale to trzeba mieć zdobyty klucz. Więc tak, ja sobie może tutaj odpalę tego questa. 20 minut będzie trwał. Co by tu jeszcze pokazać? Mamy salę chwały. W sali chwały możemy zobaczyć, na którym miejscu jesteśmy. Ja akurat jestem na 20 150 miejscu. Bardzo tu osób, bardzo dużo tu ludzi gra, więc to jest nawet dobry ranking. Chociaż nie chcę, że tak powiem, wychwalać się albo coś. Nie wiem, czy to jest dobry w sumie, ale moim zdaniem dobrze jest. Gildia. Możemy założyć gildię za 10 takich złotych tych. No i tu mamy wszystkich tych członków gildii. No i tu opis gildii. Tu twierdza. Każdy ten. Jeżeli jesteśmy szefami gildii, członkowie wpłacają tam, no wyznaczymy sobie składkę dzienną. Ile trzeba płacić złotych. Na przykład u mnie jest 5 zł. No i płaci się 5 zł dziennie. I wtedy tu jest ilość wszystkich pieniędzy zebranych. No i te pieniądze przeznacza się na te trzy tutaj bonusy. O. Ten trener daje nam premię doświadczenia. Skarbiec daje nam premię zbierania ilości złota po przejściu zadania. I twierdza, jak po ulepszeniu twierdzy możemy mieć po prostu więcej osób w gildii, bo jakieś limity tam są. Więc tak, tu mamy pocztę. Trochę się pewnie tego... No jednak nie jest dużo. I tu mamy tutaj jakieś te. I tutaj, że mnie zaatakowano. Jeżeli by było na czerwono, to by oznaczało, że przegrałem. No i ktoś mnie z poziomem 19 zaatakował. Oczywiście wygrałem. Ja tam fartem, ale może. Więc tak, mamy stajnię. W stajni kupujemy sobie... Przepraszam, może nie będę klikał, bo zagłusza. Mamy krowę, konia, smoka i tygrysa. Każdy ma czas wędrówki, ileś tam, skraca nam czas wędrówki z karczmy na misję po prostu. Na przykład jak bym wziął tutaj tego dinozaura, czas wędrówki minus 50%, czyli jak przed chwilą wziąłem questa na 20 minut, to jakbym miał takiego dinozaura, to miał 10 minut, a nie 20. No i tutaj aby mieć grzyby, no tu można jakieś kupony, jakieś gratisy, SMS-em, przelewem, tutaj telefonem, kartą, PayPal. To już jak wolicie.
No tu mamy instrukcję, tam jakby ktoś nie zrozumiał dokładnie, co przedstawiam na filmiku, to instrukcję mamy i możemy się tam obeznać. Mamy forum, obsługę, tu jest przycisk do wylogowania się, o nas, prywatność, OHW, OWH, przepraszam. Można się zalogować przez Facebooka. No i to chyba wszystko. Dobrze. Jeszcze tutaj mamy bohatera, to już pokazywałem. Tutaj jest swój opis. I tu nasze statystyki. Można powiększać przez płacenie pieniędzy. Więc ja już będę kończył. Zapraszam do komentowania, łapkowania w górę, subskrypcji. No i trzymajcie się.